A te lekcje odtwórkowe, to czym one tak w sumie są i po co mi są?
Jak wiesz, cały kurs dzieli się na dwa typy lekcji. Mam lekcje teoretyczne, gdzie po prostu po raz pierwszy albo powtórkowo przyswajasz sobie teorię, robisz notatki, zadajesz pytania, żeby zrozumieć materiał. Później mam lekcje odtwórkowe, czyli to jest ten moment, w którym my odtwarzamy wiedzę i dlatego tak one się nazywają. I tą wiedzę odtwarzamy na kilka sposobów. Po pierwsze, robimy odtwórki. I odtwórki to zasadniczo są fiszki, tak? Czyli pytania otwarte, które ty po prostu sama sobie zadajesz, własnymi słowami zapisujesz odpowiedź w systemie, tutaj poprzez dodanie notatki, o, proszę bardzo, tutaj jest dodaj notatkę, więc to jest po prostu narzędzie do robienia własnych fiszek na kursie. I w ramach powtarzania robimy te fiszki. Dalej mamy test wiedzy, czyli pytania zamknięte, gdzie sprawdzamy kluczowe informacje teoretyczne, które z tej poprzedniej lekcji powinnaś wyciągnąć. No i później przechodzimy do tego momentu najważniejszego, czyli systematyzacji wiedzy, czyli pracy z zadaniami maturalnymi. I cała lekcja odtwórkowa ma na celu pomóc sobie usystematyzować materiał do matury, czyli go wyćwiczyć.
Jak są te pytania takie otwarte z tymi kolorowymi buźkami, tu ktoś sprawdzi, co ja odpowiadam, czy ja tak sobie odpowiadam sama sobie i w sumie nawet nie wiem, czy dobrze odpowiadam?
Żeby powtórki naprawdę przynosiły efekt, to my musimy sami siebie sprawdzać i zmuszać do udzielenia odpowiedzi. Chodzi o to, żebyś sparafrazowała to, jak ty zrozumiałaś ten materiał. Bo jeśli byśmy do każdego tego pytania od razu napisali ci odpowiedź, to zasadniczo działałoby dokładnie to tak jak na prezentacja, lekcja teoretyczna. Po prostu zaczęłaby się czytać.
Mhm.
Bo największy zysk z pracy z tym systemem jest to, że ty sama stworzysz te fiszki. Czyli jak ty tutaj wpiszesz tą notatkę, no to ten zestaw z tej lekcji odtwórkowej, on w toku kursu się pojawi 3-4 razy. I jak tak drugim, trzecim razem, ty będziesz widziała swoją notatkę. Więc jeśli masz wątpliwość, czy udzielasz prawidłowej odpowiedzi, to najlepiej po prostu wrócić sobie do tej lekcji teoretycznej, znaleźć ten materiał, czy poprzez wyszukiwarkę, czy poprzez lekcję i upewnić się, że dobrze zapamiętałaś. Albo sprawdzić swoje notatki. I robimy, dlatego samodzielnie piszemy te odpowiedzi, bo sam akt pisania tej fiszki jest tym jednym z elementów, który powoduje, że lepiej zapamiętujemy.
Czyli jestem sama sobie nauczycielem trochę w tej...
Możesz oczywiście w każdym momencie zadać pytanie. Jeśli masz jakąś wątpliwość co do tej odpowiedzi, co do tego, jak tą fiszkę skonstruować, no to albo możesz to zadać jakby pod slajdem, który dotyczy tego zagadnienia, albo wchodzisz o tutaj w zakładkę pomoc, pomoc w nauce i w pomocy w nauce możesz zadać jakiekolwiek pytanie na jakikolwiek temat. Także w jakimkolwiek momencie masz wątpliwość, nie jesteś pozostawiona sama. Możesz zawsze to skonsultować, możesz sprawdzić sama w slajdzie, możesz zadać to pytanie tutaj w ramach pomoc, pomoc w nauce, nawet rzeczy, które bezpośrednio nie są częścią kursu, ale nie wiem, do szkoły potrzebujesz coś i masz jakąś wątpliwość, to na przykład zadania czy treści wymagane do szkoły, a które nie są częścią kursu, bo zakres materiału na maturę jest trochę mniejszy niż czego jesteśmy uczeni w liceum, no to tutaj nasi nauczyciele też Ci pomogą przygotować się do zajęć.
Fajnie, a jak tam są te pytania i można je oznaczyć, że umiem, nie umiem i tak dalej, to czy ja mogę sobie do tych pytań jeszcze jakoś kiedyś wrócić? Czy to ma sens wracanie do tych pytań?
Jak na kursie masz 90 parę lekcji, połowa z nich to lekcje teoretyczne. Każda z tych lekcji ma 10 pytań, czyli ty masz około 500 pytań otwartych, 500 fiszek, Na temat takich kluczowych teoretycznych zagadnień na maturę. I z jednej strony jakby nie musisz się tym martwić, bo jak idziesz z tokiem kursu, no to one będą tobie automatycznie się pojawiały po pierwszej, po trzech i po pięciu lekcjach. Ale jak chcesz dodatkowo z nim pracować, na przykład albo w toku kursu, albo po całym kursie chcesz sobie jeszcze raz wrócić do tych wszystkich pytań otwartych, no to tutaj w głównej nawigacji kursu masz odtwórki. I jak klikniesz sobie odtwórki, no to tutaj masz wszystkie zestawy do każdej lekcji teoretycznej, po prostu bardzo łatwo dostępne. Już w momencie, w którym zrobisz swoje notatki, no to one, te twoje notatki też tu od razu będą dostępne, więc de facto to jest po prostu taka pełna lista wszystkich fiszek, które są przygotowane na kurs i wszystkich odpowiedzi do tych fiszek, które ty udzieliłaś, więc możesz sobie spokojnie z tym pracować, czy to dodatkowo w trakcie kursu, czy też po kursie.
Super. Nie wiedziałam tego.
Wiesz co, to wynika z tego, że po prostu to jest rzecz, którą dodaliśmy niedawno, także jest to nowa funkcja, także no zachęcam Cię do tego, żeby korzystać z tego.
Czuję się zachęcona, nie? <laughs>
Bardzo się cieszę.